Wiecie, ja naprawdę nierzadko przeglądam komentarze, często obczajam, co się dzieje na mojej grupie i z moich skomplikowanych obliczeń wyłania się jeden wniosek. I nie, nie chodzi o to, że shipujecie mnie z Dave'em czy z Toy Chicą. Swoją drogą część z was, szczególnie ta żeńska, chyba się troszeczkę zapędza.
This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer.
No ale nieważne. Chodzi mi o to, że spora część z was często zadaje mi wszelakie pytania, czy to o moją komnatę rozkoszy, <clears throat> znaczy o piwnicę, czy to o coś innego i cóż. Ja w zasadzie nigdy nie zrobiłem jeszcze takiego standardowego Q&A, więc czemu nie? I pewnie teraz zastanawiacie się, co osoba mojego pokroju może mieć na myśli, mówiąc słowo standard. Ty potworze, znając ciebie pewnie teraz każesz widzom zabijać dzieci. <laughs> Zabijać dzieci? Widzom? Żeby przepukliny dostali. Bez przesady. To nie jest grupa zaawansowana. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy Q&A. Przyjmijmy, że to, co wydarzyło się przed chwilą, to był wstęp. Pod moim ostatnim odcinkiem dostałem kilkaset pytań odnośnie Toy Chiki. No, weźmy takie pierwsze lepsze z brzegu, jak się czuje Toy Chica w mojej piwnicy? No cóż, skoro się już wydało, że tu jest, to jedyne, co mogę wam zdradzić, to to, że niczego jej tutaj nie brakuje i znajduje się w naprawdę dobrych rękach. Słuchajcie, widzowie, czy ja bym was okłamał?
Panie Catonie.
Czego? Jestem zajęty. Won. Zjeżdżaj stąd albo resztę życia spędzisz w tym kostiumie.
Ale tu chodzi o nią.
O Toy Chikę? Co z nią? Zaczekajcie chwilę. Jak to nie żyje?
No, nie reagowała na wezwanie, a gdy ją dotknąłem, zaczęło śmierdzieć. W sumie to mógł pan ją karmić. Albo przynajmniej rozwiązać.
Kacperku, czy ty wiesz, jak wygląda kurczak? Ta w ogóle nie jest z FNAFa. Poza tym już od dawna nie żyje. Umarła z rok temu, gdy przestałem nagrywać Undertale'a. Ta, która nas interesuje, jest tutaj, ale już nie zdążymy jej wyprowadzić i doprowadzić do użytecznego stanu. Przytrzymaj ją.
Cześć, to ja, Toy Chica, u Catona w piwnicy jest naprawdę super, jak widzicie żyje, papa.
Kolejne pytanie brzmi, dlaczego rzadko wrzucasz filmy? Wiecie, po pierwsze to teraz jestem na wakacjach i mam inne różne rzeczy do hehe roboty, a po drugie, cóż, fakt, filmy na moim kanale pojawiają się dosyć rzadko. I zdaję sobie sprawę, że może was to irytować, bo co jak co, ale przyjemniej się ogląda regularnego twórcę. Tyle, że, jakby wam to powiedzieć, teorie w porównaniu do takiego gameplayu są o wiele, o wiele trudniejsze do stworzenia. Żeby ogarnąć jakąś w miarę sensowną teorię, muszę wykonać wiele działań. Zagłębić się w dany temat, napisać scenariusz, nagrać, obrobić audio i jakoś to przyzwoicie zmontować. I nie, że się tym teraz jakoś szczycę czy coś, tylko zaznaczam, że montowanie i w ogóle tworzenie czegokolwiek jest czasochłonne. Nie tylko filmów, ale również rysunków, blogów, grafik i tak dalej. Ci z was, którzy sami coś takiego robią, zapewne to potwierdzą. Czasami wręcz nie widać, czy też nie dostrzegamy, ile pracy włożył twórca w dane dzieło, które dostajemy. Wiadomo, każdego interesuje tylko efekt końcowy oraz czas, w którym to opublikowano i z perspektywy widza, konsumenta jest to całkowicie zrozumiałe, bo ciężko oczekiwać, by jacyś losowi ludzie jakoś bardziej interesowali się samą wykonaną pracą, a nie jej efektem. Sam gdy przeglądam jakieś filmy na YouTubie, rysunki na Facebooku, to mimo że sam coś tworzę, niezbyt interesuje mnie, ile ktoś nad czym siedział, bo oglądam to dla rozrywki, chcę zobaczyć coś fajnego, a nie popodziwiać sobie autora. Oczywiście to nie znaczy, że nie szanuję autorów, no ale zastanówcie się. Widzicie jakiś przepiękny art, istne dzieło sztuki, dar od bogów, kwintesencja piękna, na samą myśl o nim macie mokro. Wyobraziliście to sobie? No i teraz pytanie za 1 000 000 złotych. Jaracie się artem, zajebistością tego arta. Czy ile czasu zajęło jego stworzenie, tym ile wysiłku ktoś w niego włożył? Jak kupuję sobie nowy monitor, to interesuje mnie jego rozdzielczość, cale, odświeżanie, cena, a nie to, ile chińskich dzieci go skręcało. No, może wyszedłem teraz na takiego nieczułego kapitalista, ale tak obiektywnie założę się, że 90% ludzi tak robi i to jest normalne, no bo po prostu chcemy dostawać coś fajnego i w miarę możliwości dostawać to regularnie w przypadku YouTube'a. Jednak, no mówię, ze strony autora wygląda to troszeczkę inaczej i w sumie to chyba warto wiedzieć, jak to jest. I jeszcze odpowiadając na to pytanie, do tego dochodzi to, że po prostu nie chcę wam dawać chłamu. Wolę posiedzieć nad czymś dłużej i zrobić to lepiej, mieć świadomość tego quality, niż wrzucać na pałę coś słabego. Do tego jeszcze dochodzą jakieś tam moje prywatne sprawy.
I to głównie przez to filmy na moim kanale pojawiają się dwa razy albo raz na miesiąc. Wolę was już zawieść tym, że odcinki są rzadko, niż tym, że są słabe. Co zrobisz, jak FNAF się skończy? I mean, zaczniesz z jakąś nową grą, czy poczekasz na jakieś gry od pana Scotta? Tak więc zacznijmy od głębokiego, filozoficznego pytania, czy FNAF się skończy. Miał się skończyć w 2014, mamy 2018 i ma się naprawdę nieźle. Myślę, że z samego UCN-a mogę mieć jeszcze jakieś 2 miesiące materiałów, a Scott przecież już zapowiedział, że będzie kolejny FNAF, w dodatku miał dodać jakieś nowe cutscenki do UCN-a, więc raczej do takiej sytuacji w najbliższej przyszłości nie dojdzie. No, ale przypuśćmy, że FNAF rzeczywiście się skończył. Scott skoczył z dywanu na podłogę i złamał kark. No cóż. W tajemnicy powiem wam, że w przeciągu 2 miesięcy planuję nieco urozmaicić content mojego kanału i pojawi się tam nie tylko FNAF, no ale niech to jeszcze pozostanie niespodzianką. Ewentualnie jest jeszcze opcja, że usunę kanał, a sam cichutko powieszę się w kiblu. Ile mniej więcej trwa u ciebie montowanie jednego filmu? To zależy od tego, jak bardzo mi się chce, od złożoności omawianego tematu i od tego, co zdecyduję się umieścić w materiale, no ale zazwyczaj cały proces tworzenia filmu trwa jakiś tydzień. Czy wiesz, że na Wattpadzie są fanfiki z tobą w roli głównej? Tak, wiem, czytałem ich całkiem sporo. I co jak co, ale nie spodziewałem się, że kiedyś powstanie coś takiego jak Love Story Catona i Dave'a. Czy lubisz swoją moderację? To wy odwalacie za mnie mokrą robotę, więc tak. Czy śpisz spurpleguj? Co cię zainspirowało do stworzenia kanału? Jak poznałeś Ponguja? Ciężko mi jednoznacznie stwierdzić, co takiego sprawiło, że zacząłem nagrywać na YouTubie, ale powiem wam, że na początku błądziłem. Kanał założyłem, jak byłem w gimnazjum XD i jak sobie przypomnę, co ja tam tworzyłem. W sumie to na potrzeby tego pytania zajrzałem do swojego <clears throat> archiwum prywatnych filmów i znalazłem tam jeden z moich pierwszych. Chcecie go zobaczyć? Puszczę wam zaraz dosłownie 5 sekund tego cringe'u, tylko ostrzegam. Teraz sobie najlepiej zatrzymajcie ten film, pójdźcie do kuchni po szklankę albo po kubek i przyłóżcie do twarzy, bo zaraz wyleją się wam oczy.
Dzisiaj wam pokażę, jak przetrwać na Pradze Północ. Ja osobiście jestem żulem, mam więc w tym spore doświadczenie. Zapraszam.
Jak widzicie, ja też kiedyś zaczynałem. A co do samego FNAFa, to chyba po prostu zaczęły podobać mi się omówienia gier, wypowiadania się na ich tematy, znajdowania jakichś ciekawostek i postanowiłem dołączyć się do tego grona YouTubeków. A co do Ponguja, to jakoś się dobrze nie znamy. Po prostu zobaczyłem, że jest osoba, która robi na YouTubie to samo co ja i spytałem się o nagranie czegoś wspólnie. Czy jakieś gry poza Fnaf i PUBG i czy masz plany na kanał na Discordzie? Pierwszej części pytania nie ogarniam, tak, znam inne gry poza PUBG i FNAFem, a kanał na Discordzie wkrótce założę, pojawi się on wraz z następnym filmem. Dla tych, którzy są ciekawi, dlaczego tak, a nie inaczej, już tłumaczę. Znając życie, Q&A będzie miało mniej wyświetleń niż teoria, a co za tym idzie, będzie to słabsza reklama dla mojego nowego serwera, czyli bardziej mi się opłaca poczekać z tym na kolejną teorię. Oczywiście mógłbym polecić go i tu, i tu, ale wolę rozpocząć jego istnienie z jak największej pompy. Ile masz lat? To pytanie przewijało się wiele razy, widzę, że całkiem sporo osób jest tego ciekawe i po prostu nie mam serca, by się jeszcze trochę nad wami nie poznęcać. Wiem, wiem, jestem okrutny, ale aż miło patrzeć na wasze teorie odnośnie mojego wieku. Niektórzy dają mi 14 lat, inni 22, inni analizują mój wiek na podstawie wysokości kamery, którą utrzymałem w jednym z filmów, czy też starają się to określić na podstawie zdjęcia dłoni z fanpage'a. Coś pięknego. Przy okazji możecie mi napisać, ile mi dajecie. Jestem ciekawy, jaka będzie średnia. Czego słuchasz jako gatunek muzyczny? Głównie elektroniki, ale poza tym lubię też wszelakie ambienty, które można słuchać godzinami i się nie nudzą. Będziesz robił live'y? No, jeśli świat i warunki na to pozwolą. Czy będziesz na jakimś meetupie? Z takich meetupowych rzeczy to będę tylko na Comic-Conie, ale się nie będę jakoś ogłaszać. Czy miałeś kiedyś dziewczynę? No, był kiedyś taki incydent, ale nie polecam. Czy kiedykolwiek planujesz nam pokazać swoją twarz, czy będziesz wciąż dla nas pod postacią Gastera w stroju Spring Bonniego? Szczerze to nie wiem. Póki co nagrywam teorię i tam jakby nie ma takiej potrzeby, żeby się pokazywać, ale jeśli stwierdzę, że chcę, żebyście mnie zobaczyli, to się po prostu pokażę. Jednak w najbliższym czasie to raczej nie nastąpi. Ile twój nóż ma centymetrów? Odpowiedź na to pytanie znają tylko ci, którzy mieli go w sobie. Wolisz koty czy psy? Koty bardzo lubię, a odnośnie psów to mam do powiedzenia tylko jedno. HWDP, chwała wam dobrzy policjanci. Policji się nie obawiam, bo sumienie mam równie czyste co piwnicę. Pana Bakłażana oczywiście lubię, preferuję Frediego, a odnośnie ostatniego pytania. Przecież to jest cała piwnica. Chyba nie podejrzewacie, że mógłbym coś ukrywać.
No i pod koniec jeszcze odpowiem na pytanie, które też dominowało, skąd jestem? No to powiem tak. Comic Con jest organizowany w takiej miejscowości obok dużego miasta i w tym oto dużym mieście sobie mieszkam. I w zasadzie to by było wszystko, dzięki wielkie za obejrzenie, a póki co ja muszę coś zrobić. No to obczajcie sobie grupę na fejsie, cześć!